Dziś bierzemy na warsztat temat, który dla wielu osób jest kompletną zagadką, a dla innych sposobem na zarobek grubych pieniędzy, czyli krafty w CS2. Pewnie wielu z Was zapytało, że co? Co takiego? No, krafty w CS2. Polega to na kupowaniu naklejek i oklejania skinów, żeby nadać im unikalną wartość. Brzmi jak zwykły zabieg kosmetyczny, ale można na tym sporo zarobić. Dziś wytłumaczę, czym są krafty, jak można je zrobić, jak można je wyszukać na rynku najtaniej i jak można na nich zarobić sporo pieniędzy. Więc lecimy. Kraftowanie. Co to w ogóle jest? Kraftowanie w CS2 to proces naklejania naklejek na skórkę. Możesz przykleić maksymalnie 5 naklejek, ale może się to zmienić w przyszłości, bo kiedyś mieliśmy opcję tylko 4, a teraz już mamy 5. A jeśli chcesz, to takie naklejki zawsze możesz zdrapać, czy to chociażby cząstkowo, czy całkowicie, ale pamiętaj, że całkowicie to już nigdy jej nie odzyskasz. No a poza tym Valve dodało teraz coś takiego, że możemy zobaczyć, jak będzie wyglądać nasza zdrapana naklejka, bo niektóre naklejki mają fajny wygląd po zdrapaniu. Ale dlaczego ludzie w ogóle robią krafty? No bo chcą w pewnym sensie stworzyć sobie unikatowy wygląd skina, żeby nie wyglądał jak defaultowy. Chcą dopasować na przykład motyw kolorystyczny, dajmy na to złote naklejki na złotym kałachu, lub chcą stworzyć naprawdę drogą kombinację, która w przyszłości przyniesie im jeszcze większy zysk, no bo naklejki będą zyskiwać na wartości. To jak z tuningiem samochodu. Dostajesz elementy wizualne, możesz się zamontować, a później jak będziesz sprzedawać, no to ktoś może zapłacić za to zdecydowanie więcej, no bo samochód jest tuningowany. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Posiadają oni masę customowych skrzynek, takich gdzie możecie znaleźć na przykład skiny tylko do jednej broni, a nawet skiny tylko do samych kos. Znajdziecie tam skrzynki tanie, jak i te droższe, od tych za złotówkę 30 groszy do tych za grube tysiące złotych. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. A macie tam szansę na trafienie naprawdę wyjątkowych przedmiotów? Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Strona ma także funkcję bitew na skrzynki z innymi graczami, czy chociażby z botami. Jak i funkcję wymiany na przykład dwóch skinów na jeden lepszy, który nam się bardziej podoba. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc polecam wam grać z głową i robić to głównie dla zabawy. No, ktoś może zapłacić więcej. Więc jak krafty wpływają na wartość naszego skina? Nie każde naklejki naklejone na skina zwiększą jego wartość i trzeba o tym pamiętać. Chociaż warto wiedzieć o tym, że jeżeli zwykły konsument będzie miał opcję wyboru skina z naklejką, a bez, no to zazwyczaj wybiera tego z naklejką, jeżeli cena jest ta sama.
Więc może to nam ułatwić pozbycie się itemów z naszego ekwipunku. Czasem ludzie tracą po prostu kasę, naklejając całkowicie bezwartościowe naklejki, no i wystawiają później ten przedmiot zdecydowanie drożej, licząc, że zarobią. No i są sytuacje, kiedy taki przedmiot się sprzedaje, ale w większości sytuacji tak jednak nie jest. Craft może podbić wartość naszego skina nawet kilkukrotnie, jeżeli są to dobre crafty, naklejki są dosyć drogie i tym podobne. Ale o co chodzi? Co wpływa na drogiego crafta? Rzadkie naklejki równa się większa wartość naszego crafta. Naklejki takie jak Katowice 2014, Kraków 2017 czy na przykład Kolonia 2015 to absolutna czołówka w moim zdaniem, jeśli chodzi o wartość na craftach. Też fajne naklejki holograficzne ze starych eventów, folie czy tym podobne. Jeśli masz 5 takich samych albo 4 takie same drogie naklejki, to może to zdecydowanie zwiększyć wartość w oczach kolekcjonerów, którzy zapłacą za tego skina zdecydowanie więcej. Przykładowo, kupując takiego AK Case Hardena, nieważne w jakim patternie, może być nawet najgorszym, to jeżeli będziemy mieć 4 razy Titan Holo, to dostaniemy za niego zdecydowanie więcej. Ale nie tylko drogie naklejki zwiększają wartość naszego craftu, bo też takie crafty, które po prostu idealnie pasują do skina, są prześmiewcze lub coś w tym stylu. Takie crafty też mogą zwiększać wartość naszego skina, bo są po prostu dobrze dopasowane. Teraz przejdźmy do najlepszej części. Jak można na tym realnie zarobić? Kupowanie niedocenionych skinów, które osoby wystawiają po prostu za tanio przez niewiedzę. Ludzie często sprzedają swoje skiny z rzadkimi naklejkami za standardowe ceny lub minimalnie tylko podniesione. Gdzie takich skinów najlepiej szukać? No oczywiście, że na największym markecie, gdzie siedzi najwięcej nieogarów. Czyli gdzie? Na Steamie. Tak, szukanie craftów na Steamie. Nie wiem, czy wiecie, ale aktualnie ta stronka, którą teraz widzicie na ekranie, pomoże wam wyszukać danego crafta, jeżeli chodzi o rynek Steam. No bo na rynku Steam jest zazwyczaj dużo nieogarniętych osób, które serio nie wiedzą, co tutaj robią i wystawiają czasami drogie crafty, nawet bardzo, bardzo tanio. Więc polecam sprawdzić sobie tą stronkę, zobaczyć, wyszukać i tym podobne. Link do stronki postaram się umieścić w opisie, więc polecam tam zajrzeć. Szukasz takiego skina, no na markecie, no niekoniecznie na Steam. Możesz szukać na Buffie, CS Floacie czy gdziekolwiek. Można szukać takich craftów na przykład na stronie pirateswap, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka i nie wlicza ona cen naklejek do wartości skina, więc tam wyjmiesz skiny naprawdę tanio, no bo nie wliczają oni nic do cen naszego skina. A poza tym, wpisując kod CS Inwestycja dostajesz 35% bonusu, więc polecam sprawdzić pirateswap, link do tej strony też zostawię w opisie. Jeżeli chodzi o tworzenie własnych craftów, to czasami nawet jest to dobry interes, no bo jeżeli wybierzemy naklejkę, która zdecydowanie wzrośnie na naszej wartości, to będziemy mieć i fajnego crafta, który możemy grać i ten craft będzie rósł w miarę upływu czasu, więc jest to podwójna korzyść.
No i podsumowując, czy opłaca się szukać craftów? Zdecydowanie tak, jeżeli takie nam wejdą po prostu w posiadanie, ale powiem wam szczerze, że jest to proces bardzo długochłonny, no i naprawdę trzeba się nad tym natrudzić, a taki craft nie zawsze szybko nam zejdzie i czasami trzeba czekać naprawdę długo, żeby nasze crafty poschodziły po cenie, jaką ustaliliśmy, bo zazwyczaj schodzą po takiej, jak ustaliliśmy, nieważne jakby była zawyżona, nawet o te 20-30%. Dobra, jeszcze losowanie na kałacha, więc lecimy. Mamy 20:26, więc możemy zobaczyć, kto wygrał kałacha i mam nadzieję, że będzie miał link ustawiony w kanale, no bo w taki sposób będę wysyłał nagrodę. Jeszcze ustawimy sobie tutaj 15 sekund, żeby każdy mógł sobie przelecieć. Zobaczymy, kto zdobędzie nagrodę. No i pozdrawiamy kolegę, wystarczy, że napiszesz pod tym odcinkiem jeszcze komentarz i wysyłam ci skinka. Oczywiście wszystko będzie udokumentowane na następnym odcinku. Elo!